Cześć, tu Krzysiek Lęczowski z kanału W drodze o jazzie. Jesteśmy razem z Anetą Norek, prezeską albo panią prezes Fundacji imienia Zbigniewa Seiferta w Kopenhadze, tuż po koncercie Atom String Quartet z muzyką Zbigniewa Seiferta na Copenhagen Jazz Festival.
No, panią prezes.
No i cóż, jesteśmy tutaj dzięki Tobie, dzięki temu, że razem z naszą Magdą złożyłyście wniosek. Jesteś pierwszy raz w Danii, w Kopenhadze.
Tak.
Jak Ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Bardzo fajna atmosfera miasta. Mogłabym tutaj przyjeżdżać częściej. Jeszcze mamy to szczęście, że jest piękna pogoda, co nie jest też takie oczywiste.
Wiem, że miałaś dzisiaj spotkanie z dyrektorem artystycznym festiwalu. Jak to spotkanie wyszło?
Bardzo dobrze. Jest zainteresowany współpracą, czyli osiągnęłam to, po co przyjechałam.
Mhm.
Ale szczegóły może później, bo tak naprawdę to jest kwestia przyszłości, więc szczegóły będziemy dogrywać w trakcie korespondencji.
Mówiłaś tutaj w rozmowie, że planujecie jakby, żeby podczas kolejnych edycji konkursu imienia Seiferta były nie tylko nagrody pieniężne, ale również, żeby zapraszać właśnie różnego rodzaju ważne osoby, które mają potencjał do tego, żeby zaprosić laureatów konkursu do siebie na festiwale. Czy właśnie dyrektor Copenhagen Jazz Festival jest taką właśnie osobą, którą chcielibyście zaprosić?
Tak, no to taka dosyć naturalna droga w tym momencie, no bo nagrody finansowe jak najbardziej są miłe, prawda? Tutaj patrzę w stronę Mateusza, ale oczywiście koncerty też są istotne, więc myślę, że ten kierunek, który oczywiście nie jest oryginalny, bo inne festiwale też tak robią, ale myślę, że to jest bardzo fajne dla przyszłych laureatów, że właśnie, i nie tylko laureatów, bo myślę, że osoby, które przyjadą, zostaną zaproszone i przyjmą zaproszenie na konkurs, będą mogły wybierać w ogóle wśród osób, które uczestniczą w konkursie, nie tylko wśród razu, będą mieli wolność w wyborze osoby, którą zaproszą do siebie.
Mhm. Jesteśmy świeżo po warsztatach, które odbyły się w Lusławicach, na których nauczył m.in. Mateusz, Benny von Goodside i Mario Forte. Jest konkurs imienia Zbigniewa Seiferta. My nagraliśmy za tą String Quartet płytę, która wydała się jako fundacja. Czy są jeszcze jakieś inne działania jakby zmierzające do tego, żeby rozpromować imię i nazwisko Zbigniewa Seiferta?
Koncerty. Koncerty.
Mhm.
To jest kolejna działka, którą chcielibyśmy rozwinąć. Koncerty w Polsce i koncerty za granicą. No i tak naprawdę cały czas zastanawiamy się nad formułą tego i nad strategią, którą powinniśmy przyjąć, zarówno w koncertach, organizując koncerty w Polsce, jak i za granicą, więc To jest też kwestia przyszłości.
No to...
Pracujemy nad tym.
Mhm. Czy planujecie w tych koncertach głównie jakby trzymać ten nacisk tak jak do tej pory, że skrzypkowie grają muzykę Zbigniewa Seiferta, czy na przykład, nie wiem, pojawiają się głosy, bo pamiętam, że był taki projekt, że Big Band Nikoli Kołodziejczyka grał Seiferta bez skrzypiec.
Mhm.
Czy są na horyzoncie jakieś tego typu inicjatywy, żeby też promować Zbigniewa Seiferta jako kompozytora?
Tak, to znaczy wiesz co, jakby różni muzycy przychodzą z różnymi pomysłami do nas. RGG na przykład przedstawiło projekt nagrania muzyki Seiferta bez instrumentów smyczkowych, więc jakby to jest interesująca rzecz.
Mhm.
Mam nadzieję, że kiedyś dojdzie to do skutku. Bardzo na to liczę. I co jeszcze? No, jakby pomysłów muzyków jest bardzo dużo, natomiast zawsze pojawiają się te same problemy organizacyjno-finansowe. A poza tym mamy też taki problem, że jednak podczas konkursu nie ma za bardzo miejsca na to, żeby organizować inne koncerty, więc tak naprawdę zostaje nam ostatni dzień albo przedłużenie koncertu o kolejne dni, więc jakby też zastanawiamy się.
Żeby zrobić z tego taki quasi festiwal, ale jest taki plan, czy właśnie nie chcecie tego robić?
Tak. Jejku, jak ty pytasz mnie o rzeczy i chcesz, żebym zdradzała rzeczy, nad którymi pracujemy i jeszcze nie są postanowione, więc trochę nie lubię o takich rzeczach mówić, kiedy nie mam jakiejś pewności, że to rzeczywiście dojdzie do skutku, więc nie wiem, co mam ci odpowiedzieć w tym momencie.
Mhm. Czyli jest taki plan, żeby rozszerzyć konkurs imienia Zbigniewa Seiferta do formuły festiwalu imienia Zbigniewa Seiferta, gdzie konkurs będzie jedynie częścią, a każdy wybitny skrzypek z tu siedzących na przykład po drugiej stronie stołu będzie mógł prezentować swoją interpretację twórczości mistrza i nie tylko skrzypkowie.
Tak, wiesz co? No właśnie. No właśnie. I nie tylko skrzypkowie. Tak.
Mhm.
To jakby może iść też w dwóch kierunkach. No ale jakby zastanawiamy się nad formułą też, żeby pewnego takiego, takiej atmosfery konkursu nie zepsuć tym, że okaże się, że festiwal stanie się ważniejszy i ten nacisk będzie bardziej przeniesie się na festiwal, więc no tak.
A powiedz, ty osobiście jako organizator tych dwóch wydarzeń, mam na myśli zarówno konkurs Seiferta, jak i kursy, który klimat wolisz? Konkursu czy kursów?
Wiesz co, nie umiem Ci odpowiedzieć na to pytanie, bo to są tak dwie różne imprezy, ale myślę, że mogę zdradzić, że chyba zrobimy w przyszłym roku taki eksperyment, że będziemy chcieli połączyć konkurs z warsztatami.
Aha.
Więc zrobimy mały miks i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mamy nadzieję, że organizacja konkursu spowoduje, że będzie też większe zainteresowanie warsztatami, no bo to jednak będzie, oczywiście uczestnicy warsztatów będą mogli uczestniczyć, jakby słuchać na żywo konkursu. A z tego co wiem, to jednak ludzie, którzy przyjeżdżają na warsztaty, interesują się bardzo konkursem.
Mhm.
Więc myślę, że to też może być jakiś dobry, dobry moment do tego, żeby po prostu zainteresowali się warsztatami i zainteresowali się konkursem. Ale mówię, to jest kolejna rzecz, nad którą pracujemy i tak naprawdę jakby nie znam jeszcze szczegółów, bo wymyśliliśmy to tak naprawdę z Magdą Warejko i z Tomkiem Handzlikiem podczas tych warsztatów. Jedyne co, to już mogę zdradzić, że konkurs odbędzie się od 8 do 11 lipca przyszłego roku, 2020.
Mhm.
To teraz ja zadam pytanie. Weźmiesz udział?
Bo ja już raz brałem udział jako wiolonczelista, pamiętam, że miałem takie zdanie zresztą na temat konkursu, bo braliśmy udział razem ze Stefanem Braunem jako dwóch wiolonczelistów. Chyba potem podczas kolejnej edycji, z tego co pamiętam, był jeszcze jeden wiolonczelista, czyli chyba naliczyliśmy trzech, którzy brali do tej pory udział. No i ja niestety będę się przychylał do takiego zdania, że wiolonczeliści nie są jakoś szczególnie traktowani na tym konkursie, bo nie mam tu na myśli własnej osoby, ale to, że moim zdaniem najlepszy wiolonczelista na świecie, Stefan Braun, powinien jakoś tam zostać inaczej dostrzeżony na tym konkursie, bo jeżeli on wchodzi do finału i nie dostaje żadnej nagrody, to któż mógłby tam wejść? Dlatego z jednej strony jestem trochę pomiędzy młotem a kowadłem, bo wyobraź sobie, że stanę znowu w szranki za rok konkursu, a z drugiej strony mam w pamięci to, w jaki sposób został Stefan traktowany, a umówmy się, że Stefan, jeżeli chodzi o obsługę instrumentu, jeżeli chodzi o wiolonczelę, no naprawdę nie ma sobie równych na świecie, a wiem, co mówię, bo jestem bardzo mocno zanurzony w tym temacie, więc doświadczenie poprzedniej, to nie jest poprzednia,
Mhm. Tak, 2016.
jakby nie skłania mnie do tego, żeby zarówno wziąć udział, jak i skłaniać, jakby namawiać innych wiolonczelistów do tego, żeby wziąć udział w konkursie. Czy, no nie wiem, no chyba że będzie jakaś sytuacja taka, że będzie znacząco zmieniony skład jury, czy coś w tym guście. Także tu odbijam piłeczkę i...
Tak, ale ja znowu będę odbijała <laughs> piłeczkę, bo nie chcę jeszcze na razie o tym mówić. Natomiast wiesz co, no to jest minus konkursu i tego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, że werdykt może być uznany za niesprawiedliwy i ktoś może się poczuć, nie wiem, nie do końca potraktowany fair.
Mhm.
No, dlatego ja przez dłuższy czas miałam problem w ogóle z tym, żeby organizować konkurs, bo ja sama <laughs> osobiście ich nie lubię.
No to tak, no to właśnie jakby sama idea konkursu jest taka, że trzeba...
Ale z drugiej strony tak, ale z drugiej strony Jakby ma to swoje przełożenie na inne sytuacje, więc jakby kontynuujemy to i wiesz co, namawiam cię, a nie wiem, czy pamiętasz, podczas konkursu Seiferta, to ty przyszedłeś do nas i powiedziałeś, że moglibyście z Atomem nagrać płytę Seifert. Nie wiem, czy pamiętasz, to była nasza pierwsza rozmowa na temat płyty.
Oczywiście, tak faktycznie pamiętam, że tak to było.
Więc oczywiście mogliśmy się spotkać w Warszawie zapewne i porozmawiać na ten temat, ale właśnie tam się różne rzeczy dzieją poza.
Ja jestem jak najbardziej zwolennikiem tego akurat wydarzenia, może niekoniecznie idei konkursów, natomiast jakby zwolennikiem tego, żeby zarówno promować postać Zbigniewa Seiferta, jak i ja to traktuję faktycznie jako spotkanie, jako taką możliwość do tego, żeby zagrać sobie faktycznie z reguły ze znakomitą sekcją rytmiczną, która z reguły jest na konkursie.
Mm.
I żeby po prostu faktycznie wymienić te doświadczenia i jakby potraktować to jako taki, no może to złe słowo kongres, ale pewnego rodzaju spotkanie, bo ja pamiętam, że jak byliśmy na konkursie, ja byłem na tej edycji, którą wygrał Mateusz i pamiętam, że słuchaliśmy z Mateuszem różnych skrzypków i się okazywało, że faktycznie koledzy z Francji grają, mają swój jakby świat dźwięków, koledzy ze Stanów swój, jeszcze różni, jakby dla mnie to było bardzo interesujące i faktycznie pouczające i inspirujące.
Mhm. Mhm.
No natomiast jakby wrzucenie tego w konwencję tego, że jedna osoba musi wygrać, ktoś tam musi dostać drugie miejsce, trzecie, jest takie faktycznie, że z mojej perspektywy, jeżeli, wiesz, o czym mówię, jest Stefan.
Tak, doskonale. Mhm.
Stefan jest naprawdę najwybitniejszym wiolonczelistą, który obsługuje ten instrument, jeżeli chodzi o świat jazzu i wiesz, on biorąc udział w tym konkursie stawia cały swój autorytet, całą swoją pozycję na szali de facto, prawda, nie? I on też decyduje się, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu i zostaje potraktowany jakoś tak.
Wiesz co, tylko no tak, to widzisz już jakby efekt finalny, natomiast powiem Ci, że praca jury jest naprawdę ciężka i nie dlatego, że panowie muszą rozmawiać ze sobą parę godzin, ale oni naprawdę mają problem, tak?
Mhm.
Oni zdają, często jest tak, że słuchają jeszcze raz tych różnych występów, żeby przekonać się i że albo się bardziej usprawiedliwić, że dokonują takiego, a nie innego wyboru. Także rzeczywiście tak jest. Natomiast właśnie ten pomysł z organizacją koncertów może być jakby trochę przełamaniem tego, że ktoś jest wygranym, a ktoś jest przegranym.
Ale wiesz, sam fakt tego, że rozmawiamy teraz o Stefanie, jest jakby takim efektem.
Bo
Przecież było bardzo wiele edycji na przykład konkursu Chopinowskiego, na których, wiesz, osoby, które wygrywały, załóżmy,
Mhm.
no nie przekładało się na tego typu, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie, pompę medialną, jak te osoby, które właśnie, wiesz, gdzieś tam przepadały, mimo tego, że były faworytami, załóżmy, publiczności, nie?
No tak, no mhm. No nie, no jest to niestety oczywiste i naturalne, że tak wygląda.
Jest możliwe, że... Mhm.
Niemniej jednak na przykład Stefan miał wystąpić, znaczy nie, miał wziąć udział w warsztatach w tym roku, ale niestety miał jakieś inne koncerty, inne zobowiązania. Więc to też nie jest tak, że my tak zupełnie przekreślamy współpracę z muzykami, którzy biorą udział w konkursie i nas interesują laureaci tylko i wyłącznie pierwszych nagród, bo nie do końca tak jest.
Mhm. Mhm.
Fakt, no system nie jest doskonały, ale nigdy nie będzie. Nie jesteśmy w stanie stworzyć takiego systemu, który będzie satysfakcjonujący dla wszystkich. No, to ta końcówka konkursu jest niefajna, no ale tak wygląda.
Ja też chciałbym, żeby muzycy, wiesz, też bym chciał, żeby muzycy mieli taką konstrukcję jak załóżmy tenisiści, żeby byli przyzwyczajeni do tego, że de facto tylko jeden wygrywa, a cała reszta skończy, załóżmy, turniej tenisowy jako przegrani, ale no niestety muzycy z reguły to są, wiesz, egocentrycy, nadwrażliwcy i organizowanie konkursu dla artystów wydaje mi się, że jakby może też nie być łatwe dla ciebie jako dla organizatora, żeby właśnie mierzyć się z tego typu atakami, które ja teraz tutaj ci wysuwam.
Nie, nie, nie. Wiesz co, te ataki bardziej są, znaczy może to jest jakaś forma obrony, moja forma obrony, ale ja mam wrażenie, że ataki są skierowane w kierunku jury, a nie mnie.
Okej.
Bo ja jestem organizatorem, natomiast ta najczarniejsza praca jest w rękach jury. Ale sobie, wiesz co, no jakby ja wiem, że ten konkurs to może być emocjonalny, natomiast jednak wygrając koncerty też gracie lepsze koncerty i gorsze koncerty, więc jakby z tymi emocjami i tak pracujecie na co dzień.
No, oczywiście.
Pewnie jakby intensywność jest niewspółmierna, a może jest, więc jakby mówię, nie wiem, tutaj trochę chcę spłaszczyć ten problem, że może nie jest aż tak źle z tym konkursem, no bo jednak koncerty też są lepsze, gorsze.
Mhm. Nie no, konkurs jak to konkurs. Ktoś musi wygrać ten konkurs, nie?
No właśnie, a przecież
Ktoś też musi ocenić ten konkurs, także to wszystko jest zrozumiałe. Wydaje mi się, że faktycznie nasza w tym momencie rozmowa umarła trochę w martwym punkcie, jakby utknęła.
utknęła?
Tak mi się wydaje. Dobrze, kochani, bardzo dziękujemy. To jest Aneta Norek, jesteśmy na kanale W Drodze o jazzie w Kopenhadze i musimy się po prostu zbierać, bo jest taka delikatna sugestia, żebyśmy po prostu stąd się już ewakuowali.
Tak, i zapraszamy na konkurs. Mimo wszystko. Stąd, o jak ładnie to powiedziałeś.
Że Aneta Norek z Fundacji imienia Zbigniewa Seiferta była gościem na kanale W Drodze o jazzie.
<laughs> Dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.